Cię.
Karola, pijesz wyciąg z fiuta?
Mokra pipka wróciła.
Mm.
Aha. My wszyscy tutaj pijemy fiuta.
Nawet ona pewnie nie wie, co to jest.
My też nie wiedzieliśmy, ale...
Karolka,
Karola, weź sobie.
czym jest fiut?
Ja nie wiem, nie miałam takich rozmów w domu.
Fiut. Czym jest fiut, Karola?
Nie mam takich rozmów w domu.
Ale jak nie masz takich.
Czym jest fiut?
Ej, to Karola wie, że to źle świadczy. To znaczy, że.
Czym jest fiut, Karola?
Co ty kurwa gadasz o
Fiut.
Proca.
kompotach, Jakub, czy co?
Fiut przez J.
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 Jak jebać, pis.
No, proca.
Karola, czym jest fiut?
No mówię, proca.
Nie, nie wkładasz go do mokrej cipki. Nie, nie, nie. Czym jest <laughs> fiut?
Ja mamy kaszkana.
Karola. Halo.
Ziemia do Karoli.
Chłopie, ona sobie już dobrze robi, bo mówimy fiut cały czas.
Mokra pipka już jest.
Co?
<laughs> Mokra pipka już jest.
Dochodzi do pipki.
Jest kleik czy nie?
Zaraz dojdzie do spermy.
<laughs>
<laughs>
Zobaczyj.
O kurwa, chłop zajebał czołem w klawiaturę.
Zaraz dojdzie do spermy.